Myślę, że musimy wcisnąć ten guzik, gdy się zaświeci.
Jak mamy to zrobić?
Skocz na niego na bombę. To powinno zadziałać. Brutusie, oddaj klucz Konowausa, jeśli wiesz, co dla ciebie dobre.
Masz na myśli ten klucz? Chciałbym ci go oddać, niemniej nadal go potrzebuję, by podbić świat.
Brutusie, żałuję, ale muszę ci powiedzieć, że prosisz się o solidne lanie.
Co? Do mnie mówisz? Do mnie? Are you talking to me? Nie wiem, czy pojąłeś ogrom potęgi wielkiego Brutusa! Ja was wszystkich nauczę moresu, maluczcy, płaczliwi galowie!
Na Teutatesa, drogi Obeliksie, tym razem naważyliśmy sobie piwa. Ja nigdy nie widziałem tylu Rzymian. To...
Najpiękniejszy dzień mojego życia.
Zapraszam na bliskie spotkanie z moją pięścią.
Myślę, że to już wszyscy, Obeliksie. Wszyscy oprócz Brutusa.
Cofnijcie się, galowie, ja was ostrzegam, nie waży się mnie tknąć albo...
Albo co?
Powiem tacie!
Ho, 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 ho.
Ha, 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 ha. Cóż za odwaga. Dobra. Dawaj klucz.
Zgubiłem go, ja...
Obeliksie?
Czekajcie, mam go, mam go, jest tutaj! Widzicie? Nie ma się co podniecać, nie jesteśmy zwierzętami.
Zobaczymy. Więc, Obeliksie, zgodnie z twoją słynną teorią, gdzie wyląduje nasz delikwent?
Biorąc pod uwagę wszystkie czynniki, wypięty na kolanie Cezara, by dostać lanie swojego życia. Ho, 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 ho. Co więcej, mają muzyczne skrzynki, które grają gorzej niż nasz Bart.
Nie ma mowy! Niemożliwe! <laughs> Biedaki!
Panoramiksie, co właściwie zrobiłeś z kluczem?
O, nie martw się. Jest w bezpiecznym miejscu.
Co powiecie na podróż do Olimpii i odrobinkę sportu?